Seria Bożej Łaski czyli świadectwa ludzi jak Jezus Chrystus zmienił ich życie. Zapraszam do wysłuchania nowego odcinka. Witacie bardzo serdecznie tutaj Krzysztof z Bożej Strony Życia a moim gościem jest też Krzysztof, ale Segiel. Witaj Krzysztofie. Witaj Krzysztofie. Dziś Krzysztofie, Twoje świadectwo. Na początek mam jedno pytanie. Co się stało, że zainteresowałeś się Bogiem? Nie spodziewałem się takiego pytania, ale powiem ci, że zanim się nawróciłem, ja szukałem takiego wewnętrznego, wewnętrznej potrzeby, czegoś, co wypełni moje życie, tak? Miałem pewną pustkę, miałem pewną taką dziurę, przepaść można powiedzieć i szukałem czegoś, co zapełni tą pustkę. Szukałem w miłości, szukałem w używkach różnego rodzaju alkoholu, w zabawie, w rozwalaniu pieniędzy na prawo i na lewo i powiem Ci szczerze, że no nie pomagało to, nie pomagało to Jedyne to właśnie nawrócenie i podążanie z Panem otworzyło mi oczy, wypełniło tą pustkę, pokazało mi tak naprawdę, czego potrzebuję do wyrównania swojej drogi w życiu, by dobrze, dobrze funkcjonować, tak? Jako człowiek tutaj na Ziemi. Krzysztofie, jaka była Twoja historia nawrócenia? Moja historia nawrócenia ma bardzo długą historię. Tak naprawdę, bo sięga nawet 5 czy 6 lat wstecz, ale to po kolei wszystko. Koleżanka zaprosiła mnie na parapetówkę. To był wieczór przed moim wyjazdem za granicę do pracy. Naprawdę miałem wątpliwości co do tego przyjazdu na tą imprezę, bo wiedziałem, że nie będę niewyspany, tym bardziej musiałem kierować jeszcze autem. I, I będzie ciężko, ale koniec końców postawiłem na swoim, jednak pojechałem na tę imprezę. Okazało się, że poznałem tam e, dziewczynę, w tym momencie moją narzeczoną, <grym>, która, że tak powiem, przez e, ten miesiąc czasu, kiedy byłem e, za granicą, prowadziła mnie w tajniki, jeśli można to tak nazwać, wiary w Boga, prostowanie swojej ścieżki i tak Przez cały miesiąc rozmawialiśmy o tym, pisaliśmy ze sobą dużo na ten temat i koniec końców wyszło na to, że przed końcem roku jeszcze poszedłem na spotkanie modlitewne do kościoła Centrum Chrześcijańskiego Tylko Jezus w Kropkowicach. I doznałem olśnienia. Doznałem takiego ciepła napływającego z każdej strony. Nigdy nie widziałem i nawet nie spodziewałem się, że zobaczę tak piękny obraz, jakim jest modlenie się każdy swoimi słowami, każdy w różnych językach tak samo, każdy innym tonem, po prostu każdy też w innej intencji. Ja wychowałem się w rodzinie katolickiej. Ale z tego katolicyzmu tak naprawdę dużo nie wyniosłem, bo byłem wierzący, ale nie praktykujący. Ale nauczyłem się tutaj w kościele mówić. Mówić własnymi słowami, mówić, co mnie boli, mówić, e, czego potrzebuję, modlić się na głos, nie w ciszy, ale na głos tak, żeby Bóg to usłyszał. Bóg wie, co myślimy, co prawda? Ale ja wypowiadając słowa wypowiadam modlitwę nad sobą, którą ktoś jednak tam nad, nade mną y, słyszy, nade mną czuwa, wysłuchuje tego i później prowadzi mnie w tym kierunku. Ewentualnie podaje mi drogę, żebym do tego dążył. I to piękna sprawa. Wracając do mojej historii, oczywiście nawrócenia, po tym spotkaniu zostałem poproszony o uczestnictwo w Sylweszcze bezalkoholowym. Szczerze Przyznam się, że byłem bardzo zaskoczony, ale przyjąłem to jako wyzwanie, bo skoro ludzie potrafią bawić się bez alkoholu, to czemu ja miałbym nie potrafić się bawić? I powiem Wam, że ten Sylwester był jednym z najlepszych Sylwestrów, jakikolwiek w życiu przeżyłem. Obyło się bez żadnych bujek, bez żadnych awantur, bez żadnych wyzwisk, krzywych wzroków, Ogólnie pięknie było. Przetańczyłem całą noc do samego rana, tego co pamiętam do szóstej. Bawiliśmy się super, naprawdę piękna sprawa. Kontynuując moją historię nawrócenia, pod koniec stycznia w nowym roku miałem wyjazd kolejny za granicę i okazało się, że ten mój wyjazd koliduje z obozem chrześcijańskim. Na moim pierwszym obozem, na który pragnąłem, naprawdę chciałem jechać, lecz szef się nie zgadzał na te kilka dni powrotu do Polski, i nie, nie było w ogóle możliwości, żebym przyjechał, żebym mógł być na tym obozie, żeby zobaczyć, yy, może coś się we mnie zmieni, może Bóg we mnie rozszerzy oczy, że będę mógł więcej widzieć. No i wyjechałem za granicę. Dwa albo trzy dni pobytu we Francji doszło do rozmowy pomiędzy mną a moją narzeczoną, i w żartach powiedziałem: wiesz co, ja chyba jutro sobie przetnę palca, i ja wrócę do Polski i pojadę na obóz. We łzach moja narzeczona na drugi dzień to przyjęła, kiedy usłyszała, że właśnie wracam ze szpitala po szyciu palca. Więc. Tutaj przekonałem się, jak bardzo słowa mają moc, że trzeba uważać to, co się wypowiada nad sobą, nad, nad kimkolwiek. Bardzo, bardzo mnie to dotknęło i bardzo mi to przybliżyło do Boga w tym kontekście, że Bóg mnie jednak widział, że ja jestem na tym obozie, że on chce, żebym ja jechał, że to odmieni moje życie. Krzysztofie, z tego co wiem, nawróciłeś się w lutym 2020 roku. Co Bóg zmienił przez te dwa lata w tobie? Pierwszą podstawową zmianą jest to, że wyrzucił ze mnie całą chęć picia alkoholu. Jakiekolwiek piwo czy wódkę nie ciągnie mnie do tego, jest mi to całkowicie niepotrzebne czuję się od tego uwolniony, czysty. Nie było jeszcze takiego momentu i takiej osoby, żeby mnie namówiła, żebym spróbował to dalej pić. Czuję się po prostu od tego uwolniony. Kolejną rzeczą jest całkiem inne patrzenie na świat, na innego człowieka. Widzę po sobie, że potrafię drugiemu człowiekowi bardziej pomóc, i mogę coś w tym kierunku zrobić. Mam tu na myśli oczywiście modlitwę bo jeżeli w żartach powiedziałem, że rozetnę palca i wrócę do Polski i to się stało, to dlaczego ja nie mogę wypowiedzieć nad kimś słów uzdrowienia, słów y, oczyszczenia, słów pomocy drugiej osobie. Także to jest y, druga rzecz, która we mnie się zmieniła. Kolejną rzeczą, którą Bóg mi dał, mogę to nazwać błogosławieństwem, ponieważ mam wspaniałą w tym momencie narzeczoną, za dwa miesiące bierzemy ślub i zostanie moją żoną. Kobieta, która zmieniła mój sposób patrzenia na świat, sposób patrzenia na Biblię, sposób patrzenia na wiarę, która mnie po prostu wprowadziła w to wszystko i pokazała, że można zmienić tym sobie życie. Z kolei czwartą rzeczą, którą Bóg mi dał, to jest praca wśród osób wierzących, wśród osób nawróconych. Całkiem inna atmosfera w pracy, naprawdę nieporównywalna do jakichkolwiek innych miejsc, w których kiedyś pracowałem. Z rzeczy, które jeszcze zauważyłem u siebie, to Bóg otworzył mi ścieżkę, żebym Bardziej rozwijał się swoim zainteresowaniem, moim hobby, które tak naprawdę zacząłem od małego, czyli to jest motoryzacja i naprawa samochodów. Bóg mi pobłogosławił garażem i czasem wszystkim tym, co potrzeba mechanice. Mam dostęp do webinarów, na których doszkalam się w praktyce, jak i w teorii. Bóg daje mi możliwości, dzięki którym mogę rozwijać swoje hobby i pasje, a na dodatek będę mógł tą wiedzę przekazywać dalej młodemu pokoleniu, ponieważ na ten moment mam dwóch młodych, chętnych chłopaków, którzy chcą przechodzić do mnie do garażu i uczyć się ode mnie mechaniki pojazdowej. Krzysztofie, dziękuję Ci za przybycie i za twoje budujące świadectwo. Ja również dziękuję za zaproszenie. Z Panem Bogiem. A Was zapraszam na następny podcast już 27 maja. Życzę Wam bliskości w Boga na co dzień i trwania w Jego słowie. Pozdrawiam Krzysztof, Boże są na Życia.